Ja nie jestem z tych, którzy marudzą i generalnie mam plany, staram się pracować tam, gdzie mogę. Ale też no to jest taki czas też na odpoczynek i jakąś taką też regenerację, pozbieranie myśli, zatrzymanie się w miejscu, zastanowienie nad tym, co dalej. Ja osobiście traktuję ten czas jako taki potrzebny i no nie powiem, że się cieszę, że jest pandemia, no bo to jest dramat dla wielu ludzi i żal mi tych, dla których to naprawdę jest tragedia, bo przecież wszyscy ci, którzy pracują w teatrach, którzy koncertują, no mają ogromny problem. Ale też wierzę, że większość jednak artystów jakoś sobie radzi i no, każdy się musi zaadaptować do tego nowego świata, nowej rzeczywistości. Im szybciej, tym lepiej, dlatego że no, nie wiemy, co będzie za chwilę, nie wiemy, czy znowu nas nie zamkną, więc no, musimy szukać jakichś takich możliwości pracy, możliwości zarobkowych, które no, pozwolą nam zwyczajnie zarabiać pieniądze, nie ryzykując zdrowia swojego i innych. Ten 2020 mocno mnie dojechał, że tak powiem, i myślę, że nie tylko mnie. Także niech on się już lepiej skończy. Chciałbym, żeby po prostu ludzie mogli normalnie funkcjonować, żyć, pracować, spotykać się ze sobą. No, jak słyszymy, czytamy, no, to ryzyko nie znika i kto wie, czy nie będzie jeszcze gorzej za chwilę. Mam nadzieję, że moi bliscy i jak najwięcej znajomych, rodzina, ty, <laughs> ekipa, moi współpracownicy będą po prostu zdrowi i uda nam się jakoś przetrwać ten czas. No i trzeba się nad tym koncentrować, żeby zabezpieczyć siebie, bliskich, rodzinę, przyjaciół i uważać na siebie po prostu, no bo jeżeli zadbamy o siebie, to zmniejszamy też ryzyko naszych bliskich.